Cześć, ja jestem Michał, a w dzisiejszym odcinku kompromitacja Juventusu. Villarreal wygrywa trzy do zera. Chelsea pewnie awansowała do ćwierćfinału. Liverpool traci już tylko punkt do Manchesteru City. Kane na sportowej fotografii roku. Kłopoty zdrowotne Roberta Lewandowskiego. Lewandowski myśli o odejściu z Bayernu? Wiemy co ze zdrowiem Glika po wypadku. Camp Nou zmienia nazwę na Spotify Camp Nou. Ciekawe wzory na koszulkach. Pod ostatnim filmem zostawiliście dziesięć tysięcy łap w górę. Nie mam pytań, bardzo wam dziękuję. No to co, dzisiaj też dacie radę? Jeżeli jesteś tutaj nowy i chcesz być na bieżąco z piłkarskimi newsami, dołączaj do naszej piłkarskiej społeczności, subskrybuj kanał, klikaj czerwony przycisk na dole, no i lećmy z newsami. Miłego oglądania. Poznaliśmy już wszystkich ćwierćfinalistów trwającej edycji Champions League. W Turynie Juventus podejmował Villarreal. W pierwszym meczu w Hiszpanii padł remis jeden do jednego. Sędzią tego spotkania był nasz rodak Szymon Marciniak. Stara dama od początku stwarzała sporo sytuacji, co było dużą różnicą w porównaniu do ich występów w Serie A. Juve raz po raz zagrażało bramce rywala, jednak brakowało konkretów. Do przerwy bezbramkowy remis. W drugiej części spotkania do coraz lepszych okazji zaczynała dochodzić żółta łódź podwodna. W siedemdziesiątej szóstej minucie rzut karny wykorzystał Gerard Moreno. To kompletnie załamało grę gospodarzy, którzy później tracili bramki jeszcze w osiemdziesiątej piątej i dziewięćdziesiątej drugiej minucie. Kompletna kompromitacja Juventusu. Villarreal sensacyjnie gromi na wyjeździe Starą Damę i melduje się w ćwierćfinale. W drugim środowym spotkaniu Lille próbowało odrabiać straty w rywalizacji z Chelsea. Gospodarze wyglądali na zdeterminowanych. W trzydziestej ósmej minucie gola z rzutu karnego zdobył Burak Yilmaz. Jedenastka została podyktowana za te nieprzepisowe zagranie Jorginho w polu karnym. The Blues zdołali wyrównać przed przerwą. Błąd defensywy rywali wykorzystał Christian Pulisic. W drugiej połowie gościom udało się wyjść na prowadzenie po bramce Azpilicuety, którego drużyna już do końca spotkania nie oddała. Anglicy wygrywają dwa do jednego, co dało im awans do kolejnej fazy. Wróćmy jeszcze do wtorkowych wydarzeń. Do sporej niespodzianki doszło w Amsterdamie, gdzie Ajax przegrał z Benficą zero do jednego. Gola na wagę awansu dla Portugalczyków zdobył Darwin Núñez. Holenderski zespół, który w obecnej edycji Ligi Mistrzów wygrał u siebie wszystkie spotkania, nie potrafił przełamać defensywy portugalskiego zespołu. Zwycięstwo było z pewnością szczególne dla Romana Jaremczuka. Między innymi dzięki jego bramce w pierwszym meczu to jego drużyna cieszy się z awansu do ćwierćfinału. Ukrainiec po końcowym gwizdku udzielił emocjonalnego wywiadu telewizji B T Sport. Pytanie o wojnę jest dla mnie trudne, ale jestem profesjonalistą. Muszę walczyć na boisku. Moi przyjaciele walczą na froncie w Ukrainie, a ja tutaj. Robię wszystko, co tylko mogę. Nie mogę walczyć na froncie, więc robię to na boisku. Staram się reprezentować mój kraj poprzez futbol. Dużo myślę o tej sytuacji.
W drugim wtorkowym spotkaniu Manchester United na Old Trafford próbował pokonać Atletico Madryt po remisie w pierwszym spotkaniu. Nic jednak z tego nie wyszło, ponieważ to drużyna Diego Simeone po golu Lodiego wygrała i awansowała do ćwierćfinału. Z takim stanem rzeczy nie mogli się pogodzić kibice Czerwonych Diabłów, którzy tego wieczora byli sfrustrowani. Po końcowym gwizdku Simeone musiał uciekać do szatni, aby nie oberwać przedmiotami nadlatującymi z trybun. Drużyna Atletico skutecznie wyłączyła z gry Cristiano Ronaldo, który kilka dni wcześniej ustrzelił hat-tricka w Premier League. Manchester United ma bardzo poważny problem. Nie widać światełka w tunelu. Ralf Rangnick nie pomaga drużynie. Według niektórych momentami gra United wygląda jeszcze gorzej niż za czasów Solskjaera. Natomiast pogłoski o śmierci Atletico Madryt okazały się przedwczesne. Banda Simeone ma się dobrze i na pewno nie może się już doczekać ćwierćfinałowych spotkań. W środowy wieczór grała nie tylko Liga Mistrzów. W Bundeslidze zaległe spotkanie z F S V Mainz rozegrała Borussia Dortmund. B V B długo męczyło się z rywalami. Ostatecznie w osiemdziesiątej siódmej minucie gola na wagę trzech punktów zdobył Witsel. Dzięki zwycięstwu Borussia zbliżyła się na cztery punkty do liderującego Bayernu Monachium. W Premier League rozegrane zostały dwa spotkania. W pierwszym Brighton przegrało z Tottenhamem zero do dwóch. Jedną z bramek zdobył Harry Kane, który po meczu może sobie pobrać taką oto fotografię na pamiątkę. Idealny kadr. Jakub Moder pojawił się na boisku w siedemdziesiątej ósmej minucie. W drugim spotkaniu po bramkach Diogo Joty i Roberto Firmino Liverpool pokonał Arsenal dwa do zera. Dzięki zwycięstwu The Reds zbliżyli się do liderującego The Citizens już tylko na punkt. Walka o mistrzostwo Anglii zapowiada się pasjonująco. Tuż przed barażowym meczem reprezentacji Polski o mundial Robert Lewandowski doznał urazu. Napastnik Bayernu Monachium nie ukończył wtorkowego treningu. W jego trakcie Robert poślizgnął się po jednym ze strzałów, upadając na murawę z grymasem bólu. Lewy co prawda chwilę później wznowił zajęcia, jednak po kolejnym strzale dyskomfort pozostał. Musiał opuścić boisko. Dzień później, czyli w środę, Lewandowski trenował indywidualnie, co daje nadzieję na to, że nie jest to poważny uraz. Klub nie wydał w tej sprawie żadnego oficjalnego komunikatu. Pod dużym znakiem zapytania zatem stanął występ napastnika w sobotnim meczu z Unionem Berlin. Wątpliwości te rozwiał niemiecki kicker, który podał bardzo pozytywną informację. Lewandowski do normalnych zajęć ma wrócić już dzisiaj. Co więcej, jego sobotni występ w ramach Bundesligi nie jest zagrożony. Całe szczęście, że skończyło się tylko na strachu. Pozostańmy jeszcze w temacie Roberta Lewandowskiego i jego klubowej przyszłości. W ostatnim czasie bardzo dużo szumu medialnego pojawiło się wokół napastnika Bayernu. Ma to związek z jego wygasającym kontraktem trzydziestego czerwca przyszłego roku. Naturalną rzeczą byłoby rozpoczęcie negocjacji dotyczących przedłużenia umowy, ale temu zaprzeczył sam agent Polaka, Pini Zahavi. Informację tę przedstawił Fabrizio Romano. Dodatkowo jest warunek, że jeśli Lewandowski nie otrzyma propozycji nowej umowy w ciągu najbliższych miesięcy, to ten będzie zdeterminowany, aby opuścić Bawarię. Do dyskusji na ten temat dołączył były piłkarz, a obecnie dziennikarz sportowy Jan Åge Fjørtoft.
Według jego informacji Lewandowski jest już zdecydowany na opuszczenie Monachium, a jego miejsce ma zająć piłkarz Borussii Dortmund Erling Haaland. Pieniądze ze sprzedaży Polaka miałyby zostać przeznaczone na kupno Norwega. W takiej sytuacji nie pozostaje nam nic innego, jak czekać na informacje od Lewandowskiego albo od klubu. Bardzo dobre informacje dotyczące Kamila Glika docierają do nas z Włoch. Reprezentant Polski w ostatnim meczu Benevento został potężnie kopnięty w głowę. Musiał on opuścić boisko na noszach. Sytuacja wyglądała na bardzo poważną. Glik natychmiast trafił do szpitala na obserwację. Żona Marta napisała w mediach społecznościowych, że jej mąż ma obitą głowę, lekki wstrząs, dwa wybite zęby, ale pomimo tego czuje się dobrze. Dzień później dobre informacje przekazał rzecznik prasowy P Z P N u Jakub Kwiatkowski. Kamil Glik po badaniach, które nie wykazały wstrząśnienia mózgu, został dziś wypisany ze szpitala. Teraz musi tylko udać się do dentysty. Nie pierwszy raz potwierdziło się, że Kamil to prawdziwa skała. W perspektywie barażowego meczu o Mistrzostwa Świata jest to znakomita informacja. Duże zmiany od nowego sezonu czekają stadion F C Barcelony Camp Nou. Duma Katalonii podpisała długoletnią umowę dotyczącą współpracy z popularnym serwisem Spotify. Od przyszłego sezonu piłkarze Barsy będą grali na stadionie Spotify Camp Nou. Dodatkowo logo firmy pojawi się na koszulkach. Kataloński Sport dodaje, że od czasu do czasu na wspomnianych koszulkach zamiast loga Spotify będzie się pojawiać logo autora piosenek, które będzie można posłuchać w serwisie. To z pewnością jest coś innowacyjnego i niespotykanego wcześniej na taką skalę. Z nowego sponsora zadowolony jest prezydent Joan Laporta. Czujemy się bardzo dumni, że możemy ogłosić pionierski sojusz z takim podmiotem stanowiącym punkt odniesienia na całym świecie jak Spotify. Ten związek pozwoli nam na dalsze przybliżanie klubu do jego kibiców i sprawienie, żeby poczuli się jeszcze bardziej częścią rodziny Barcelony. Według nieoficjalnych informacji hiszpańskiej prasy Barcelona na tym dealu ma zarobić około sześćdziesiąt milionów euro rocznie. Umowa została podpisana na cztery lata. Każdy taki zastrzyk pieniędzy jest na wagę złota w obecnej sytuacji finansowej Dumy Katalonii. Kartka z kalendarza. siedemnastego marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku w Sarajewie urodził się Edin Dzeko, napastnik Interu Mediolan oraz reprezentant Bośni i Hercegowiny. Tego samego dnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku w Kobe na świat przyszedł Shinji Kagawa, były reprezentant Japonii, a obecnie piłkarz belgijskiego Sint-Truiden. siedemnastego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku w Grazu urodził się Marcel Sabitzer, reprezentant Austrii oraz pomocnik Bayernu Monachium. Dzięki za uwagę, jeżeli doceniasz moją pracę, zachęcam Cię do ocenienia filmu. Jeżeli jesteś tutaj nowy, subskrybuj kanał, widzimy się jutro o szóstej rano. Do zobaczenia!